To chociaż spróbuję sobie.
Spróbuj. Taka petarda, Maciek. Ty kumasz?
Bardzo dobre.
Żeby nie pozbym no od razu całe. Odkryj tropikalne oblicza Indian Pale Ale z naszym nowym Coco Monkey. Coco Monkey to Coconut Milk New England I P A w bardzo ciekawej odsłonie. Do tego piwa użyliśmy prażonych wiórek kokosowych. Sami prażyliśmy je na patelni żeliwnej przez dwa dni, zanim dodaliśmy je do gara. Dzięki prażonym wiórkom kokosowym oraz laktozie piwo zyskuje bardzo kremową teksturę oraz niepowtarzalny tropikalny aromat. Dominują tu aromaty tropikalne, głównie kokos, ananas oraz melon. W smaku piwo jest półwytrawne oraz niezwykle soczyste. Jeżeli macie ochotę spróbować naszego nowego piwa, zapraszamy do sklepów specjalistycznych, do naszego sklepiku przy browarze, jak i również znajdziecie nas na półkach w Lidlu, łącznie z naszym nowym piwem, drugim nowym piwem, Old Man New. Jak i również możecie nas znaleźć na naszej stronie internetowej, jak i sklepiku, czyli sklep kropka alebrowar kropka p l. Zapraszam i na zdrowie.